Na pewno kojarzysz te filmy i książki, w których bohaterowie stają się kimś zupełnie innym. Na przykład mężczyzna budzi się pewnego dnia w ciele kobiety, a kobieta w ciele mężczyzny. Kobieta, która wczoraj miała trzydzieści lat, dzisiaj staje się trzynastolatką. Znacie to zwłaszcza z filmów hollywoodzkich. Ale czy zastanawiałeś się nad tym, co by było, gdyby któregoś dnia spotkało to ciebie? Gdybyś naprawdę obudził się, będąc kimś innym? Wyobraź to sobie. Budzisz się, idziesz do łazienki, spoglądasz w lustro, a tam ktoś zupełnie inny. Na przykład masz inny kolor skóry. Zastanawiałeś się kiedyś nad tym, co by było? Jak zmieniłoby się twoje życie? Jak funkcjonowałbyś w tej nowej, zaskakującej rzeczywistości? Okej, zabawa może i fajna, ale czysto teoretyczna. Przecież takie rzeczy dzieją się tylko w literaturze czy w kinie. W świecie rzeczywistym takie rzeczy się nie zdarzają. Nikt jeszcze nigdy nie stał się z dnia na dzień kimś innym. Nigdy nikt z dnia na dzień nie zmienił swojego koloru skóry. Prawda? Otóż, jak mawiał pewien odziany w białą koszulę klasyk, nic bardziej mylnego. Pewien amerykański dziennikarz pod koniec lat pięćdziesiątych postanowił sprawdzić, jak poważny jest problem rasizmu w Stanach Zjednoczonych. Postanowił nomen omen na własnej skórze przekonać się, jak wygląda codzienność czarnoskórych członków społeczeństwa. Ważny jest tutaj kontekst. Przełom lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Zimna wojna. Stany Zjednoczone walczą z komunizmem. Stojąc oczywiście na straży takich wartości jak wolność, godność, e, poszanowanie praw człowieka. Mając jednocześnie olbrzymi problem u siebie w kraju, jakim jest rasizm. Bardzo ciekawe jest to, że olbrzymia część społeczeństwa tego białoskórego uważała, że rasizmu albo w ogóle nie ma, albo jest problemem marginalnym, a na pewno traktowała to jako wydumany temat. I tutaj dochodzimy do bohatera naszej książki, do Johna Howarda Griffina, który postanowił sprawdzić, jak to faktycznie jest, ale żeby dotrzeć do sedna sprawy, żeby dotrzeć do tego, jak traktowani są czarnoskórzy obywatele, musiał się stać jednym z nich. Griffin zdawał sobie sprawę z jednej bardzo istotnej kwestii. Mianowicie, badając problemy danego społeczeństwa, nie jesteśmy w stanie dotrzeć do sedna sprawy, poznać całego spektrum problemów, jeżeli będziemy je badać stojąc z boku. Nie będziemy w stanie wejść w buty tych ludzi, mówiąc kolokwialnie, nie będziemy w stanie doświadczyć na własnej skórze tego, czego oni doświadczają na co dzień. A jednocześnie ci ludzie potraktują nas jako kogoś obcego, kogoś z zewnątrz, kogoś, przed kim należy, należy się zamknąć, a nie otworzyć.
Griffin nie chciał badać problemu rasizmu zza biurka w swojej redakcji. Postanowił ruszyć w teren, e, ruszyć w podróż na, do południowych stanów U S A, tam gdzie problem rasizmu wydawał się być największy. Aby wejść w buty tych osób, aby wtopić się w otoczenie, musiał zmienić kolor skóry. Czy to mu się udało? Czy wtopił się w otoczenie? Czy wszedł w społeczność Afroamerykanów, a ci go nie zdemaskowali? I tutaj spoiler. Tak, udało mu się. Jak tego dokonał? Stosując trzy triki. Po pierwsze, przyjmował leki wzmacniające pigmentację skóry. Po drugie, naświetlał swoją skórę lampami U V. Po trzecie, malował się. Tak, moczył gąbkę w czarnej farbie każdego dnia i nanosił farbę na te odkryte, e, części, części skóry, czyli twarz, uszy, szyja, ręce, dłonie. Ogolił się i malował, malował, e, całą głowę tak naprawdę, e, usta, brwi, czyli te elementy wszystkie, które, które są widoczne, tak? Które widzimy spod ubrania. Co go spotkało? Całe spektrum negatywnych doświadczeń. Te pozytywne oczywiście też miały miejsce. Bardzo istotną rzeczą, którą należy tutaj zaznaczyć, jest to, że Griffin poza kolorem skóry w gruncie rzeczy nie zmienił wiele. Powierzchowność, owszem, uległa zmianie, ale człowiek wewnątrz pozostał ten sam. I tak jak dotychczas był człowiekiem uprzejmym, taki pozostał. Był człowiekiem wykształconym, więc yy, nadal wyrażał się i wysławiał w taki sposób, który świadczył o tym, że jest człowiekiem wykształconym. Co zresztą, gdy już zmienił kolor skóry, budziło, yy, przyciągało uwagę. W przeddzień rozpoczęcia tego eksperymentu już tak na dobre poznaje na ulicy Pucybuta. Czyści u niego buty. I następnego dnia, kiedy już jest Afroamerykaninem, wraca do niego, mówi prawdę o tym, kim jest, ujawnia się i prosi o to, czy mógłby popracować z nim przez parę dni. Ten się zgadza i tak rozpoczyna się jego kilkudniowa kariera pucybuta. Wchodził w interakcję z ludźmi. Na tym mu przecież zależało i to zarówno z Afroamerykanami, jak i ludźmi białymi. Zauważa, że ludzie biali zwracają się do niego zupełnie inaczej. Inaczej się wysławiają, inaczej go traktują, stawiają go na innej pozycji w trakcie rozmowy. Zdarzyło się też, że rozmawiał z pewną osobą jako Afroamerykanin jednego dnia i jako człowiek biały drugiego. I zauważył różnicę w tym, jak ta osoba się do niego odnosi.
Łapał stopa. To jest też bardzo ciekawe. On nie wyruszył w podróż z własnym samochodem. On stał przy drodze i łapał stopa. Zauważył, że kierowcy w tej kameralnej atmosferze, w tym zamkniętym samochodzie zwracają się do niego w tak bezpośredni sposób, w jaki nie zwróciliby się nigdy do innego białoskórego pasażera. Doświadcza przemocy, zarówno tej psychicznej, ale też fizycznej. Są momenty, w których boi się o swoje życie. Doświadczał przeróżnych absurdów. My powiedzielibyśmy, że wręcz barajowskich. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest na ulicy, chce skorzystać z toalety, w normalnych warunkach wszedłby po prostu do niej i skorzystał. Ale nie teraz. Nie kiedy jest Afroamerykaninem. Ponieważ w tym momencie musi udać się do innej, specjalnej toalety, specjalnie dla czarnoskórych, która znajduje się oczywiście gdzieś dużo, dużo dalej. Po drodze mijając wiele, wiele innych przeznaczonych wyłącznie dla białych. Dostrzega też bardzo nieoczywisty wpływ rasizmu. Mianowicie nie chodzi tylko o to, jak biali traktują czarnoskórych. Chodzi też o to, jak Afroamerykanie myślą sami o sobie. Afroamerykanin nie pomyśli o tym, że może tyle, może zdziałać tak wiele, jak biały człowiek. Nie przyjdzie mu do głowy, że może pójść na studia, że może zrobić wykształcenie, znaleźć dobrą pracę, może odnieść sukces. Nie, to jest zarezerwowane dla białych. I biały człowiek nie musi tego mówić Afroamerykaninowi. On sam tak siebie traktuje. Dochodzi do wniosku, że te różnice i te niesprawiedliwości, które e, trwają już bardzo długo, wypaliły pewien ślad również w umysłach Afroamerykanów. Kiedy już kończy eksperyment, kiedy już ujawnia światu, co zrobił, występuje w mediach i opowiada o tym eksperymencie, wybucha burza. Dochodzi do bardzo skrajnych postaw. Z jednej strony są ludzie, którzy go podziwiają, przysyłają mu słowa wsparcia, ale jest też bardzo duża część społeczeństwa, która go nienawidzi. Mówi, po co to zrobiłeś? Tak wiele włożyliśmy wysiłku w to, aby zmarginalizować społeczność Afroamerykanów, a ty to próbujesz odwrócić. Dochodzi do takich sytuacji, że w jego rodzinnej miejscowości ktoś wywiesza kukłę z jego podobizną. Jego matka słyszy, aby pani syn lepiej nie wracał do tej miejscowości, bo może mu się przydarzyć coś nieprzyjemnego.
Po co w ogóle wspominam o tej książce? Przecież mamy dwa tysiące dwudziesty rok, jesteśmy w Polsce. Książka dotyczy tego, co się działo w Stanach na przełomie lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Otóż powodów jest kilka. Wymienię tylko najważniejsze. Po pierwsze, i powiem to bardzo łopatologicznie, rasizm jest problemem globalnym. Nie interesują go granice ani upływ czasu. Widzieliśmy przecież całkiem niedawno, co się działo w Stanach. Te wszystkie zamieszki na tle rasowym, prawda? Po drugie, rasizm i ksenofobia to problemy, z którymi stykamy się na co dzień. Ja nie zliczę, ile razy e, słyszałem o ludziach, którzy pochodzą czy to z Turcji, czy z Syrii, czy z okolicznych krajów, e, obraźliwe określenie na literę C kojarzące się z pewnym pieczywem. Zapewne wiecie, wiecie, o co chodzi. Powód numer trzy. Jeżeli chcesz sam przeprowadzić eksperyment podobny jak Griffin, to spokojnie, nie musisz zmieniać koloru skóry. Wspomniałem, że jesteśmy w Polsce. Anno Domini dwa tysiące dwudziesty. Jeżeli rzeczywiście chcesz przekonać się, jak to jest na co dzień zmagać się z nienawiścią, z pogardą, chcesz codziennie słyszeć o tym, że jesteś ideologią, a nie człowiekiem, to zrób eksperyment. Przyda Ci się jeden atrybut. To jest torba. Taka, wiecie, bawełna uszyta w taki sposób, żeby można było to przełożyć przez ramię. Można do środka na przykład włożyć książkę o rasizmie i w ten oto sposób możemy ruszyć na miasto. Gwarantuję, że ta torba przyciąga spojrzenia. Nawet jeżeli nikt za wami nie krzyknie, ty jakiś tam. Nawet jeżeli nikt was nie obrazi, nie, nie popchnie, nie szturchnie, to was zauważy. Sam fakt, że idziecie chodnikiem i ktoś na was patrzy z powodu kawałka bawełny, jest absurdalny. Ale tak jest. Ktoś na was patrzy, ktoś was dostrzega, ktoś was, ktoś was widzi, obraca się za wami, ogląda się, bo macie tę torbę. Jeżeli byście jej nie mieli, to nikt by was nawet nie zauważył. Minąłby was i się wami nie interesował. A to torba przyciąga spojrzenia. Ta flaga przyciąga spojrzenia. Więc jeżeli chcesz się przekonać, i przeprowadzić eksperyment, dowiedzieć się, jak to jest, to pożycz taką torbę od swojej koleżanki, od swojej siostry, od swojego przyjaciela, a jeżeli nie znasz nikogo takiego albo nie masz śmiałości, to kup taką torbę za osiem złotych, bo tyle kosztuje. I sprawdź. Zatem, jeżeli masz ochotę na eksperyment, chcesz troszeczkę dowiedzieć się, jak to jest mieć gorzej na co dzień, to nie dziękuj. Cześć.